Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Maciochowo-Jołmenowskiej wyspie. Dokładnie tak, moi drodzy, nazwa tej wyspy ewoluowała i teraz już nie jest Maciochowa Wyspa, tylko Maciochowo-Jołmenowska Wyspa. No bo oczywiście jestem mega luźnym <laughs> maciochem, co po mnie widać. Mordy, słuchajcie, to nie jest dzisiaj ważne, ponieważ dzisiaj będziemy się zajmować tym, co jest ważne. <laughs> Czyli oczywiście lamami, które całkiem przypadkiem znalazły się na mojej wyspie. No bo wiadomo, ten trader po prostu się zrespił, ja, że tak powiem, jakby to powiedzieć, pozbyłem się go i przejąłem jego lamy, które będą dawały mi e, skórę, której normalnie nie mógłbyś tutaj pozyskać, no chyba że Herobrine by ci dał, no ale na to raczej głupio liczyć, ale mordy, słuchajcie, jest ważna akcja, patrzcie, co tu się dzieje. On też ma lamy, na wyspie agenta też są lamy, czyli też musiało mu się to zrespić i oczywiście ja spróbuję to przejąć. Nawet wam pokażę, słuchajcie, że już się przygotowałem. Jak sobie wchodzisz do mojego sklepiku, sklep spożywczy Macio Shop, kupuj mniej za więcej. To, to jest, słuchajcie, moje hasło. Wchodzisz na zaplecze, a tu wow, jakieś kolejne przejście. No i mordo, tutaj powstanie moja hodowla lam na latającej wyspie, także oglądajcie do końca, bo pójdziemy do agenta. Nie będziemy mu kradli, bo jesteśmy uczciwymi przedsiębiorcami e, tutaj, tylko po prostu spróbujemy to od niego kupić. Patrzcie, słuchajcie, ja mam e, zebrane nitki, które oczywiście e, zrobią wełnę, więc może musi to przydać i mam żelazo, które jest po prostu rzadkie, no to oczywiście z zombiaków i z pająków, także mordy, oglądajcie do końca, bo naprawdę będzie najpierw handel, potem budowanie, pewnie jakieś kłótnie, zobaczymy, co się jeszcze stanie, bo jest naprawdę cała ekipa na serwerze, jeszcze brakuje tylko Herobrine'a, więc oglądajcie do końca i subskrybujcie kanał, bo odcinki na tym kanale są oczywiście codziennie, no a ponadto słuchajcie, oprócz tego, że jest ustawa cały czas, o kurde, dobra, zrobiłem sobie właśnie wełnę, jest ustawa, mordo, ja nie chcę, żebyście mieli problemy z prawem, bądźcie tak luźni i zostawcie suba, mordo, bo są codziennie odcinki, no oczywiście sklepik na dwieście koła, przypominam, sklepik taki macioch team na dwieście koła, także yy, ogłoszenia maciochowo-jołmenowskie mamy za sobą, mam nadzieję, że wam się podobały. Możemy lecieć do tych gagatków, no i zobaczymy, słuchajcie, czy w ogóle agent będzie chciał mi je odsprzedać, no bo kurde, mam.
Yo, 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 jestem agent, mam na wyspie swoją lamę.
Nie, owieczka robimy.
Co?
Elo? Haha.
Ej, chłopaki,
Krowa robi mu.
Uuu,
witam, witam wszystkich.
O, Maciek
eluwa.
Słuchajcie, możemy zatańczyć, możemy zatańczyć,
Jomen.
Dobra,
fajny
Haha, tańczymy, byku.
tańczymy.
jołmeński taniec, maciocho, e, ale mordy, słuchajcie, sprowadzają mnie do was interes, a nie do ciebie, bo ty jesteś jakimś lokajem, do ciebie. Panie kolego, spr...
A, do, a to jest służący, służący, tak.
No właśnie, także wolałbym na osobności jednak prywatnie załatwiać
E,
Żegnam.
interesy. Do widzenia. E, czy, czy ja jakby chcę mieć deala z tobą, mordo.
e, ale jakiego deala?
Deala.
O co chodzi?
Deala i wcale nie chodzi o dealerkę, tylko chodzi o to, że mordo, potrzebuję twoich lam, bo jak wiesz, ja miałem pierwsze lamy i chcę zrobić hodowlę lam, żeby mieć skóry, mordo. Mówię wprost.
Ty, no ale ty nie wiesz, jakiej to musi być fart, żeby one się zespałniły.
E, no wiem, bo już mam...
No gościu, mi się nie chce ich sprzedawać.
Ale stary, ja już mam dwie, a ty i tak nic z nimi nie zrobisz, bo masz villagerów.
Ale patrz, patrz, yo, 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 jestem agent i na wyspie mam swoją lamę.
Ej, ja też, ej, słuchajcie, to jest świetne. Stary, patrz, ja nawet ją oswoję, patrz, ona nawet zaraz będzie moja, mordo.
No i... E,
I co, i co wtedy zrobisz? Ele, zaraz, zaraz, się- zaraz się pociesz.
Ty.
Nie no, wariacie, pogadajmy na poważnie, jak p, tutaj przedsiębiorca z przedsiębiorcą, yy, mam dla ciebie żelazo i wełnę.
Ty, żelazo. O, wełna!
Wełnę, mordo.
Wełna, nie, wiesz co?
Ja jestem bardzo hojny.
Powiem ci tak teraz w tym momencie szczerze. Yy, w zasadzie ja bym nie chciał tych lam sprzedawać, ale jeżeli masz wełnę, ja mam villagerów.
Mordeczko, no. Stary. No jak nie chciałbyś, ale zobacz, ty masz villagerów, potrzebujesz jak najwięcej wełny, żeby mieć łóżeczka. No nie?
Dobra, bo ja mam dosłownie tylko jeden blok tej wełny, a teraz ile ty masz?
No to stary, ja mam trzy bloki wełny i trzy sztabki żelaza.
O!
Stary, oferuję ci to za, za dwie lamy, bo wiesz, o co chodzi.
Tylko poczekaj, no.
Ja i tak, tak czy siak, mordo.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, co?
O nie, psy, psy, stary,
Nielegalne wywiązanie?
Ty,
stary, chowaj, chowaj to.
Co?
wiej, wiej, wiej!
E, witam, witam, e, ja się opalam, ja się opalam.
Co jest?
Ja się, panie władzo, uszanowanko, ja się tylko opalam.
O co to chodzi? Widziałem wełnę.
E, dzień dobry, tutaj obywatel.
Nie, to musiał się pan... A, on ma wełnę, on ma wełnę!
Dobry.
Dobra, mordy,
Wow!
Pan ma wełnę, tak?
mordy, policja przyjechała, my tutaj nielegalne interesy prowadzimy. I je kurde, słuchajcie, wiecie, no nie odprowadzamy podatków, w sensie oczywiście za mój sklepik to, no to jakieś tam, słuchajcie, oszustwa podatkowe są okej, ale tutaj to jest taki, wiecie, wymiana, yy, gdzie totalnie jest poza prawem, także musimy być ostrożni.
E, ja jestem legalny.
Panie władzo, w czymś, w czym możemy pomóc?
E, panie agencie, czy te lamy są opodatkowane?
No oczywiście, no.
W czym możemy pomóc? My
Ja od
Na pewno.
tutaj mamy prywatne spotkanie.
wszystkiego. Codziennie, co miesiąc podatki odprowadzam.
A gdzie mają metkę?
A gdzie mają metkę?
No, no jak lama ma metkę?
No, no jak to nie widać?
No, czy ty oszalałeś?
Widzisz?
Tu jest metka.
Czy ty oszalałeś? Panie władzo, panie władzo, tutaj jest prywatne spotkanie starych kolegów.
Mlamę.
Proszę nam nie przeszkadzać. Jeżeli e, nie jesteśmy aresztowani, to do widzenia.
Ale ja jestem ponad prawem, więc tam wiesz.
No dobrze, ja rozumiem, ale jeżeli nic nie zrobiliśmy złego, to prosimy o zostawienie nas.
Wychodzę kiedy chcę!
Ty,
Dobra, a więc tak.
Uprzejmie.
on ma gaz, on ma gaz!
Nic tam nie zrobiliście.
Wiej.
Nie, dlaczego?
No ale... No, może ich prawa nie łamiecie, ale i tak będzie mandacik.
Za co niby?
No, za, no zapyskowanie, co się znajdzie zawsze na kogoś.
No co? No przecież tak nie
Ej,
Na każdego coś
można!
co?
znajdziemy.
No nie, no mordy, wiecie co? Słuchajcie, poczekajcie. Ja jestem zbyt luźny, żeby się tym przejmować. Ja po prostu zatańczę. Może sobie pójdzie.
To jest pański
<laughs>
<laughs> Może sobie pójdzie.
mandat. I to jest pański mandat.
<laughs> Ty, ale... Ty mi dajesz drewno?
Patrz, patrz, patrz gliniarzu, co ja
Mandat!
Okej. Ej, dobrze, bo czy my możemy kontynuować nasze spotkanie?
zrobię z tym mandatem.
Weź idź, zobacz, tam koleś biega bez spodni, on się, wiesz, ona nie...
Ty, on bez spodni!
On się ona, onanizuje.
Jakim cudem?
W miejscu publicznym, zobacz.
On się onanizuje, no właśnie. E, agent, agent, stary, musimy to szybko kończyć. Jest deal czy nie ma deala?
Dobra, dobra.
Mordo.
E, poczekaj, możemy trochę go usprawnić, bo...
Jest deal czy nie ma deala? Stary, jak usprawnić?
E, bo mi to wszystko, co na razie tutaj jest, pasuje, ale jeszcze lepiej by było, gdybym jakieś jedzonko dostał, no bo wiesz, to tutaj ciężko jest z tym.
No dobra, to co ty chcesz? Stary, no. Okej, no dobra, stary, to ci dam, to ci dam, tylko że nie w tym momencie, bo akurat nie mam, mordo. Patrz, masz nitkę, dam ci nawet nitkę, dobra, trzymaj tą.
A, dobra, dobra.
Stary, musimy...
Uuu.
O, ej,
E, witam panowie.
Dobra, o, tu jest...
ej!
Siemka, co tam?
Ty pozwalasz swoim służącym tak po prostu wchodzić na wyspę swoją?
O.
Nie jestem służącym, byku.
E, no to jest mój służący.
Ej, Agent X, wiesz co, jakby
E,
My kumple.
za...
posprzątaj tutaj po lamach.
To zawiodłem się trochę, myślałem, że bardziej trzymasz na smyczy swoich podwładnych, no.
Ale on po prostu, wiesz, to jest taki niewychowany służący.
Ty, co on mnie zaatakował? Wyrzuć go z roboty!
Jesteście bezczelni. Sam wyjdę.
Wyrzuć go z roboty!
Macioch, Macioch, chodź na chwilę.
No, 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 no. Stary, co jest?
E, ja mu szczerze po prostu nie płacę i dlatego on tak się zachowuje.
A, on się wkurzył. Dobra, stary, powiem ci tak, ja się boję tego, tej pały, co tutaj była. Mogę już te lamy zabrać? Jesteśmy dogadani?
E, dobra, możesz je brać.
Mordo, dostaniesz jedzonko. Dostaniesz jedzonko, prześlę je pocztą oczywiście. Tylko pomógłbyś mi jeszcze je przetransportować, wariacie.
E, dobra, poczekaj, a może w sumie, poczekaj, poczekaj.
Chodź, stary, tędy.
Nie ma co ich w ten sposób transportować, Budujmy po prostu tutaj tak, żeby się dało dostać.
No tak, tutaj, stary, chciałem to dobudować, nie?
Okej, dobra. E, poczekaj, wezmę kobla.
Dokładnie tak chciałem to zrobić. Weź kobla.
E, dobra, tutaj...
Oczekuję przeprosin.
O, ej, Elviso, wariacie!
O, dzień dobry, panie służący.
Witam, witam.
Inaczej lamy zginą.
Stary, uwaga, ej, a możesz postawić murek że, albo bloki, żeby lamy nie spadły, bo wiesz, one, one mogą
Przeprosić mnie.
E, dobra.
spaść.
Po prostu tak damy.
O, o, dziękuję wam bardzo, dziękuję wam bardzo.
Wow!
Woo!
Nie, naprawdę
Widzicie?
Ło!
Było blisko, było blisko.
poleciała.
Teraz tak, trzeba, słuchajcie, je przeprowadzić tutaj. Albo nie, wiecie co, nie, na razie zostawmy je tutaj. Dobra, dobra, lamy za mną. E, pójdziecie do, tutaj, zostańcie sobie po prostu tutaj. Okej, chłopaki, potrzebuję waszej pomocy teraz.
Ale w czym niby?
Elviso, zostaw moje lamy. Elviso, zostaw moje lamy.
Dobra, luzuj porty, jomenie.
E, ja zapraszam was tutaj. E, mogliście już to widzieć i pewnie się zastanawialiście.
Na zaplecze?
Tak, zaplecze zaplecza nawet, słuchajcie.
O proszę, a co tam może być?
Tutaj powstanie maciochowo-jołmenowska hodowla lam.
Uuu.
To ty gadasz, chłopie.
Tak, tak stary, dokładnie.
Ty.
Mam cztery lamy, które będę hodował po to, żeby mieć skórę, no bo skóry inaczej, jakby będę miał monopol na skórę na tych wyspach, to jest świetne, no do czasu, do czasu, aż komuś się nie zrespi trader, ale wtedy wykupię go oczywiście.
Skubany.
Dobra, ziomeczki, yy, czy wy macie jakieś fajne itemki, żeby to pobudować? Ja wam oczywiście
Mam drewienko, może być?
E, dobra, poczekaj, skoczę na wyspę.
zapłacę, zapłacę wam za to, mordy, no.
Ale ile płacisz?
Stary, no dobrze płacę, stary, dobrze płacę.
Dobrze, czyli co dla ciebie znaczy dobrze?
Bardzo dobrze, stary, ja biorę płotki, ja nie mam tutaj za dużo rzeczy.
Czekaj, do skrzynki daj się tylko.
Mam drewno, jakieś, jakieś takie na serio słabe mam itemki, dlatego potrzebuję was. Dobra, wiecie co, ja zacznę sam. Agent, a ty co robisz? Jesteś zajęty, dobra.
O, ja biorę sobie itemki jakieś, żeby wiesz.
Dobrze, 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 stary, ja tutaj nie popędzam. Ja jestem tutaj bardzo, bardzo łagodnie nastawiony i po prostu mam
Dobra, e, tylko
Jestem, jestem.
nadzieję, że mi koledzy pomogą.
jakiś design tu trzeba zrobić, gościu, no.
Chłopie.
Dobra, okej, to wy pracujcie, a ja zaraz pójdę po jedzonko, żebyście tutaj się nie za bardzo zmęczyli, okej? Okej, okej, dobra, to w takim razie mordeczki, ja idę po jedzenie, a wy pamiętajcie o tym, żeby wbijać na mój dodatkowy kanał, który jest w opisie i w prawym górnym, górnym rogu ekranu, bo tam jest oczywiście Macioch Plus, czyli mój dodatkowy kanał, gdzie jest Minecraft Survival jeden szesnaście codziennie, także wbijajcie tam, bo warto, a ja dla chłopaków wezmę jedzonko, tylko słuchajcie jakie, bo, bo wiecie, nie chcę im dawać za dużo jedzenia, kurczę, słuchajcie, jeszcze nie przyniosłem rzeczy takich, takich fajnych, no dobra, o!
Dobrze.
Surowe ziemniaki może im damy. Dobra, surowe ziemniaki, myślę, że spoko. Ej, chłopaki, mam jedzonko!
Co tam?
Elwa.
Mam jedzonko, chcecie jeść? Masz
Je, ziemniory.
Ziemniory! Potato!
surowego ziemniaka macie, dobra, wariaty, ja wam powiem tak, pyk, no, patrzcie, widzicie, też się
Ty, surowy.
Ohoho.
dorzucam do budowy tutaj elegancko, wszystko to ładnie wychodzi.
Zepsułeś wszystko.
Nie, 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 pięknie to idzie.
Stary, ten błąd, co, co ty zrobiłeś?
Pięknie.
Agentix spojrzał, to zepsuł wszystko. Zobacz, Agentix.
On!
No i co tutaj? No, nie, no naprawdę.
Dobra, dobra, jesteśmy, do, poza, pozamiatane, pozamiatane, chodź.
Dobra. Naprawimy to.
No, chcesz się klepać?
Ty.
Chcesz się klepać?
To bijesz.
Dobra, zaraz wezmę lamy i cię oplują.
Bo ci pomożemy.
Dobra, mordy, ej, a robimy dach dla nich, bo... Przydałby się przynajmniej częściowo tak.
E, nie no, one muszą mieć dach, tylko...
Przynajmniej częściowo trzeba za to zadaszyć mordy.
Śmiało.
Żeby, wiecie, żeby
Okej.
Dobra, to zróbmy tutaj crafting od razu.
ta skóra...
Niech będzie...
Ja mam schodki, stary, y, kamienne.
O, patrz. Będziesz, będziesz tutaj na wejściu mieć
Mordo.
Miał
y, crafting.
No dobra.
craftinga.
Możesz...
Dobra, słuchajcie i...
Y, oczywiście tu dirt łap swój.
Czy my robimy w takim razie schodki, czy nie?
To
Eee,
Jakby, czy my robimy
będziemy robili?
schod.
dach, czy nie? Bo ja, ja już nie rozumiem.
No dach robimy tak, dach robimy, jasne.
Dobra, to, ale a z czego chcesz zrobić ten daszek?
Ze slabów.
E, z drewna może.
Eee, mm, no dobra, niech wam będzie, wy się znacie lepiej.
Mamy to tak.
Ale słuchajcie, to zróbcie część tylko zadaszoną. Mordy. Bo wiecie, o co chodzi, trochę światła jednak jest potrzebne, żeby oczywiście były te lamy zdrowe, ale też potrzeba trochę cienia, żeby się nie przegrzały, bo wtedy mogą być chore, a jak będą chore, to skóra będzie gorszej jakości, no i będę musiał ją sprzedawać po niższej cenie.
Dobra. Luzik arbusik, chłopie. I nie będzie buciorów.
To będzie lipa, także... Ej, bardzo ładnie to wychodzi, ale nie wiem do końca, jak, słuchajcie, ten dach ma wyglądać.
Będzie pan
Dobra, to ja idę
Będzie pan
zadowolony.
po bone meala, słuchajcie, bo oczywiście,
zadowolony, szefuncio.
<laughs>
oczywiście będziemy też potrzebowali trawy normalnie. Dobra, mam bone meala. Ej, nawet drzewo tam zasadzimy, ale jazda, to jest świetny pomysł. Także bierzemy bone meala, bierzemy drzewka. E, jak mi zabraknie bone meala, to ukradnę chłopakom. Dobra, chłopaki, wariaty, co wy tutaj robicie? E, dobra, to słuchajcie, ja
Tak, a jakoś to działamy właśnie, działamy to jakoś.
No, tutaj, wiesz, dobrze idzie.
tutaj postawię drzewo, patrzcie. Albo może nie tutaj, słuchajcie.
Dobra i poczekaj,
Chłopie, radzimy sobie.
O.
poczekaj. I mówiłeś, że tutaj ma być część zadaszona, prawda?
No tak, no, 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 dokładnie.
Dobra, no to może zróbmy to w ogóle o coś takiego.
Pyk, dobra, słuchajcie, to ja zrobię
O.
No.
drzewo. Wow!
Wow!
Patrzcie, pływam se, siema.
Wow!
<laughs> Jestem Macioch Pływak. E, także spoko, mamy drzewko. Ja rozwalę, słuchajcie, ten poziom liści, żeby lamy mogły tutaj normalnie wejść. E, i będą miały fajne, fajne po prostu tutaj warunki do życia. Tak mam nadzieję, że im się spodoba. To do tego, słuchajcie, jak, jak położę bone meal na tego dirta, to to zadziała, prawda?
E, chyba tak, ale ja mam pewności.
Nie, trzeba gras mieć, o kurcze.
O nie.
O stary.
O nie.
To jak ja mam to zrobić?
No będzie problem.
Ale, o panie kierowniku, będziemy
No trzeba będzie tutaj jakąś trawę ogarnąć.
Możemy ode mnie pociągnąć, jak chcesz.
mieli problem. A ty masz gras?
No mam. A znaczy wiesz, można to zrobić tak, że po prostu łączymy e, mój gra z twoim, no.
Tak, wiem. Tak, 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 ale to stary, pomyśl, ile dirta trzeba zrobić, żeby taka ścieżka powstała. Ale jazda, dobra mordy, to to na pewno ogarnę.
Mnóstwo. <laughs>
W przyszłości na bank, być może jakoś od Herobrine'a uda mi się to wyciągnąć, ale póki co, no niestety nie możemy tego zrobić. No sami widzicie, klikam prawym przyciskiem, po prostu się nie da na dirta, więc na razie musi być... Na razie musi być po prostu tak, jak jest, czyli zostanie sam dirt i tak jest to lepsze niż jakiś kamień czy beton dla tych lam. Okej, mordy, wszystko pięknie. Problem jest z tym, że będzie to trzeba lamy jeszcze tutaj przeprowadzić, więc tę bramę to będziemy...
Będzie problem.
Tak, tę bramę to będzie trzeba i tak rozwalić, słuchajcie, ja ją teraz rozwalę. Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to. Yy, wiecie co?
Jak mogłeś?
Nie, stary, nie zrobimy tego tutaj, bo tam miałem skrzynkę. Patrz, lepiej dla mnie będzie po tej stronie.
Dobra.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, rozwalmy to.
Okej.
Rozwalmy też to, słuchajcie, serio. Dużo tutaj będzie trzeba przebudować.
Ty serio, bo to trzeba będzie całe rozkopać, całe od nowa postawić.
Tak. Tak, a myślicie, że dwie kratki wysokości wystarczą, czy trzeba więcej?
Wystarczy na
Tak, tak,
Dobra,
luziku, na pewno.
wystarczy.
okej, to w takim razie, słuchajcie, no rozwalamy to i teraz powinny już przejść.
Tak, już przejdą na pewno.
Jeżeli się nie mylę, no dobra, to w takim razie możemy spróbować zrobić.
Dajesz je.
Po, ale po kolei, po kolei zrobimy, czyli tak.
Eee, jak, jak to zrobić? Dobra, mam w takim razie jedną linę. Eee, to tak, biała zostaje na razie. Poproszę, pierwsza będzie brązowa, możecie nawet na nią wsiąść. <laughs>
Ty, ja wsiadam, ja jadę, ja chcę jechać.
Jest!
Możesz jechać. O, Elviso się załapał, dobra.
Eee,
Eee!
Zobaczymy.
<laughs> A, to nie bije!
Dobra. Stary, nie, ty ją oswoiłeś i co teraz? Co jak ona nie...
Ona była swojona.
Dobra, nie, no, nie, bo, bo widziałem serduszka, także ty ją, stary, oswoiłeś. Dobra, ty zostajesz, ty zostajesz, teraz kolejna.
A, okej.
Ej, słuchajcie, naprawdę sprawnie to idzie, także podoba mi się to. Widać, że lamy mnie lubią, a w ogóle, to nie wiem, czy wam pokazywałem, potężny gród pana Maciocha, tak to się teraz nazywa.
Chyba ogród.
Potężny.
Jaki ogród?
<laughs> Ogród.
A gdzie ty tu widzisz ogród, kolego?
No tu masz trawę.
No gdzie? No pokaż. No pokaż trawę.
Tutaj.
No gdzie? I to, to jest trawa. A w ogóle to wam też nie powiedziałem, zapomniałem, mordy. Yy, zmieniłem wszystko na dole z tam ziemniaków, marchewek, buraków na pszenicę, bo oczywiście potrzebujemy pszenicy, żeby rozmnażać te lamy. I wcale nie mówię tutaj o Elvisie i agencie, jak mówię o lamach, tylko mówię o tych zwierzątkach. Także dobrze, że dobrze, że Elviso dostaje obrażenia, przynajmniej tyle dobrego z tych lam.
To nie jest śmieszne.
<laughs> Ale sam na nie wsiadasz, no lamusie.
<laughs> To wiem.
Dobra, kolejna jest już udomowiona,
<laughs>
Okej, czyli
mordy.
Dobra, teraz tylko dwie.
jeszcze po resztę idziemy.
Tak, jeszcze tylko dwie, tylko słuchajcie, ja potrzebuję też name tagów. O nie!
Ale skąd je weźmiesz?
Uderzyłem
Ale skąd ty
Nie!
lamę!
weźmiesz name tagi?
Uderzyłem lamę, słuchajcie, macie linkę? A nie, ja, ja mam linkę, dobra, czyli tak, tą zostawiamy, teraz biorę tą, dobra, słuchajcie, niechcący ją uderzyłem.
Nie można chyba ich wziąć.
E, name tagi, no nie wiem, a, ale Bobo chyba miał name tagi. Ej, co wy robicie?
Nie wiem.
Chłopaki, nie siadajcie na...
Co?
Nie, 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 Za, popsuliście, popsuliście, zabraliście to.
Ty, czemu ona strzela?
Co?
Stary, nie siadaj na nią, zbagowaliście mi
Dobra, łap, łap.
Łap, łap, łap.
to. Kurde, chłopaki, to jest, nie, dobra, dobra, po prostu już nie siadajcie, lećmy. Jedna mnie atakuje, bo ją uderzyłem. Name tagi, mówiłem o name tagach.
Ale skąd by się niby wziął?
No Bobo ma name tagi, Bobo ma, serio.
Chłopie.
Ale jak to nie no?
Mordo. Nie wiem jak, ale wiem, że ma name tagi i to jest potwierdzone info, także ja
Niby jak?
Ty, to trzeba od niego ukraść, no
nie wiem, chyba będę musiał mu
No pewnie.
gościu.
zabrać, słuchajcie. Dobra, ej, a ta lama, ona mnie przestanie kiedyś atakować?
Czekaj.
E, je-, chyba jeżeli wyjdziesz z serwera, wtedy przestaje.
Ej, nie, dobra, nie wychodzę. Ej, a weźcie wy ją prze przenieście, bo ja, ja nie chcę, żeby lama strzelając we mnie atakowała inne lamy i je zabijała.
Dobra.
Weźcie to ogarnijcie dla mnie, mordy, please.
Dobra, to ją biorę.
Please.
Jadę na lamie.
Dobra,
Elo.
Boom! Tum, tum, tum.
dobra, dobra. A ja będę starał się, okej, okej, przypnij ją tam, gdzie wszystkie, mordo. Dobra, ja teraz tak, naprawiam to. Jak to teraz było? Na pewno tutaj były drzwiczki, teraz <laughs> tak, e, tutaj było na pewno, słuchajcie, taki murek, pykson, cykson.
Skomplikowane.
O, tak było, wariacie. I tyle. I tutaj jeszcze był gate, nie, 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 tutaj jeszcze był gate oczywiście, ale one i tak nie wyjdą, ale wiecie co?
Tak. I finito.
I tak damy tutaj gate'a, plus yy, pochodnie, idę po pochodnie, bo nie chcę, żeby się tutaj respiły moby. Chłopaki, tutaj jest ciasno, ja się już pogubiłem.
Ty, serio, to jest bardzo ciasno.
E, mam pięć pochodni, musi wystarczyć, no sorry, musi wystarczyć.
Oby tak.
Jak wy macie pochodnie, to, to byłoby spoko, a jak nie, to nie. Dobra, czyli tak, weźmiemy sobie pochodnie, postawimy. O kurde, jak oni to fajnie zrobili designersko. Dobra, na przykład tutaj postawimy sobie dwie. Do tego, nie wiem, jedna pójdzie tutaj, druga po przeciwległej stronie. Ej, i jedna jeszcze tu.
Ty, ja ci tu też daję pochodnie.
Ej, naprawdę kozacko to zrobiliście, ziomki.
Się postaraliśmy, no.
Mega mi się to podoba. Wiecie co, ja idę na wyspę agenta, żeby to obczaić z zewnątrz.
Bo to jest e, mega ładne.
Dobra, lecimy.
Jest to podziwiać, no.
O kurde, stary agent. Ty masz najlepszą wyspę, bo po pierwsze masz widok na potężny gród.
Wow.
Ty, ja mogę sobie patrzeć na lamy tutaj,
Nie, nie, nie. Masz
Lamki.
gościu.
widok na potężny gród pana Maciocha. Masz widok na Macio Shop. Kupuj mniej za więcej. I masz widok na hodowlę lam Maciocha.
Jakie luksusy, chłopie.
Ej, naprawdę, aczkolwiek to wygląda mega ładnie. Słuchajcie, wy, wy nie chcecie wiedzieć, co ja musiałem zrobić, żeby otrzymać tyle dirta, bo ja, ja nie miałem dirta, musiałem wziąć od kogoś, kto ma.
Ty, serio.
Nawet mnie, słuchajcie, nie pytajcie, ale to trwało bardzo dużo czasu, dlatego nie mogłem tego zrobić na odcinku, ale to nie ma, słuchajcie, znaczenia. Najważniejsze jest to, że mamy to ogarnięte. Ej, wiecie co? Zróbmy pierwsze rozmnożenie lamy. Pierwsze takie
Dobra.
Okej.
inauguracyjne.
Jest, jest poważnie, więc się jakoś właśnie poważnie ustroiłem.
Co? Jak to? Kiedy ty założyłeś garnitur niby?
<laughs> No teraz, miałem go w E Q.
Jak to miałeś go w E Q? Stary, to tak nie działa przecież.
Jak to nie? A, czekaj, co tak nie działa?
Dobra, potrzebuję... No stary, nie wiem, o co chodzi, ale po prostu ja chcę rozmnożyć lamę. No dobrze, ale miło mi, stary, tylko że co, teraz nie udajesz po prostu lokaja.
A teraz będę prezydentem twojej wyspy. Co mnie bijesz?
No stary, jakim prezydentem mojej wyspy?
Co mnie bijesz?
Nie ma opcji nawet.
Nie no, co?
Nawet sobie tak nie żartuj. To jest potężna wyspa pana Maciocha i potężny gród. Słuchajcie, tutaj naprawdę ja inwestuję w moją wyspę. Mam już takie nieruchomości.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, co?
Ja mam takie... Co jest? No nie, to znowu on!
Co tu się dzieje, co?
To znowu on! Zamykam sklep!
A co to jest za...
Nie, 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 sklep jest zamknięty.
Co?
Sklep jest zamknięty. Sklep jest zamknięty.
Jak to zamknięty? Chciałem zrobić kontrolę.
Nie. Ale nie ma kontroli, bo on nie, jeszcze nie jest otwarty.
Dzień dobry!
On nie działa, jeszcze klientów nie ma.
Dzień dobry, panie
W takim razie go zamykamy.
Witam, witam.
policjancie.
On jest, on jest zamknięty, on nie obsługuje nikogo, także y, dlatego właśnie nie odprowadzałem podatków ostatnio, bo po prostu upadł.
Zamykamy sklep. A więc dlatego pan się nie wprowadzał.
Tak, moja, moja działalność upadła po prostu i nie mogłem y, prowadzić go.
No, o, musimy wspierać po prostu tutaj
A czy zwrócił się pan o pieniądze z tarczy antykryzysowej?
Y, czy się zgłosiłem po nie?
przedsiębiorców.
Nie, no tak, tak, tak.
Tak, zgłaszam się codziennie i cały czas rząd mi mówi, że y, w sumie to elo, wa- wariacie, nie, nie gadam z tobą.
No bo ci mamy gdzieś akurat, wiesz?
Aha, to super. Także jak widzi pan, nic podejrzanego się tu nie dzieje. Akurat, akurat nastaje noc. Dlatego chciałbym się...
Radek, chłopie!
Dlate... Ale widzisz, ja pracuję w nocy, bo orałem pole, budowałem wyspy, dlatego ja chcę iść spać.
W okularach przeciwsłonecznych.
Do widzenia, dobranoc, dobranoc.
Dobrze, do widzenia.
Mordy, słuchajcie, co tutaj robi ta pała głupia, ten policjant w ogóle. Ty, gdzie jest tutaj? Ej, agent! Skąd się bierze tutaj glina?
Ty! Nie mam pojęcia, ale go tutaj nie powinno być.
Przecież tutaj nie ma komisariatu żadnego jakiegoś. Dobra, stary, ja to szybko otwieram, muszę rozmnożyć.
Ty, a co jak on jest ze straży sąsiedzkiej?
Ale, a to przypadkiem nie ty jakby otworzyłeś i prowadziłeś straż?
No, otworzyłem ją, ale co jak on się dołączył do niej po
Siema, co tam słychać, panowie? Siemka.
O, Lokaj wrócił,
prostu?
Co tam?
panie Lokaj!
O, siema służący!
Ej, dobra, ale co do szybciej się ze mnie.
<laughs> Witamy. Dobra, słuchajcie, pierwsze oficjalne rozmnożenie lam na naszej e, wyspie, na naszej latającej wyspie Maciochowo-Jołmenowskiej latającej wyspie, e, które rozmnażamy. To ma znaczenie, jaki będzie kolor?
E, tak.
Dobra, to ja chcę brązową z białą w takim razie. A nie, bo to będzie ta.
Co dajesz?
Nie, to ja chcę, dobra, brązową i tę. Dobra, come on.
Ej, no dałem...
E, musi być oswojona, wiesz, musi być oswojona.
No nie, no to w takim razie zlamiłem, wiecie co?
Nie.
To w takim razie, słuchajcie, ja to sobie ogarnę, wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o tym, że na dwieście tysięcy subów będzie sklepik Maciocha, takie fajne wzorki będą.
Straciłeś.
Wbijajcie oczywiście e, subskrypcję też dlatego, bo są codziennie tutaj filmiki, no i wbijajcie na Macioch Plus, który macie w opisie. Ja wam dziękuję, do następnego, yo!